Witamy Was serdecznie. Dzisiaj przed Wami auto tutaj Michała, B M W M trzy, tutaj Competition, oczywiście taka wersja, takie nadwozie, bardzo ciekawe auto. Zdecydowaliśmy się dać wyróżnienie na naszym tutaj spotkaniu. Chciałbym, żebyście zobaczyli ten wóz z każdej strony. Pokażę Wam i z przodu, i z tyłu. Oczywiście zachęcam tutaj do komentowania, czy podobają Wam się auta właśnie w takiej wersji, auta nowsze, czy podobają Wam się bardziej klasyki. Jeżeli możecie się pochwalić Waszym autem, to zapraszam do dodawania i opinii, i zdjęć Waszych samochodów właśnie w komentarzach. Przejdziemy się tutaj z każdej strony, pokażę Wam ten samochód. Bardzo ładny wóz. Kolega też ma E trzydzieści. Dzisiaj akurat tutaj przyjechał do nas właśnie tym autem. I jeszcze przejdziemy z drugiej strony. Zapraszamy do komentowania, do komentowania, do Waszych reakcji, dawania tutaj serduszek, polubień. Ale jeżeli Wam się auto też oczywiście nie podoba, to też napiszcie, skomentujcie. My uszanujemy każdą tutaj opinię. Auto nam się po prostu spodobało i myślę, że powinno otrzymać taką właśnie nagrodę od naszego klubu. Więc jeszcze sobie przejdziemy z przodu i czekamy na Wasze akcje, kochani, reakcje. Podoba Wam się ten wóz, czy nie podoba? Piszcie, dodawajcie zdjęcia Waszych aut. Czekamy na Wasze reakcje. Pozdrawiamy, B M W Klub Poznań.